Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, w kolejnej tygodniówce. Kochani, zapraszam Was na tygodniówkę od 22 do 28 sierpnia i tutaj zaczniemy od byka, a zaraz potem panna i koziorożec. Kochani, przede wszystkim dziękuję Wam za subskrypcję, dziękuję za komentarze. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, to witam bardzo serdecznie, a jeśli jesteś tu po raz kolejny, to dziękuję za to, że oglądasz mnie po raz kolejny. <laughs> Masło maślane. Kochani, zacznijmy od byczka. I byczki kochane, Wy tu macie taki dosyć tydzień, powiedziałabym, momentów, które nie do końca będą od Was zależeć. I już Wam tutaj wytłumaczę. Przede wszystkim Wasza taka ogólna energia na ten tydzień to jest dom. I słuchajcie, w jaki sposób kontrola tego domu. To znaczy, może być tak, że tutaj będzie, nie wiem czemu mi byki kochane sprzątanie przychodzi do głowy. Może niektóre byki będą sprzątać, może niektóre byki będą porządkować jakieś rzeczy, a może po prostu, słuchajcie, musicie najzwyczajniej w świecie więcej czasu spędzać w domu. Może być tak, że za dużo czasu po prostu spędzacie w pracy i to odbija się na sytuacji w domu. I słuchajcie, kochane byki, ja mam wrażenie, że na samym początku tygodnia Wy będziecie w takiej sytuacji, gdzie nie będziecie wiedzieli, co macie zrobić. Nie będziecie wiedzieli i może rzeczywiście chodzi tutaj o pogodzenie pracy z domem, może chodzi właśnie o coś z pracą. Jeśli ktoś, kochani, dostanie na przykład awans, czy dostanie propozycję jakiegoś szkolenia, to może to być też to, że, kochane byczki, nie będziecie wiedzieli, co macie zrobić, czy macie iść, czy macie nie iść. I słuchajcie, przede wszystkim to, okazje, które się trafią w tym tygodniu, dobre wiadomości, które do Was przyjdą w tym tygodniu, to mogą być, słuchajcie, wiadomości i okazje od losu, czyli brać. Czyli brać. Rady są takie, żebyście się dobrze zastanowili, co chcecie wziąć, ale te okazje w tym tygodniu, to będą okazje, które później naprawdę zaprocentują. I słuchajcie, tutaj możecie też się troszkę zastanawiać nad tym, jeśli macie dzieci, kochane byki, to może być tak, że będziecie się zastanawiać, czy macie wziąć, czy macie nie wziąć tej okazji, czy macie podjąć pracę, czy nie, ze względu na dziecko. I słuchajcie, tutaj porada jest taka, żebyście mądrze wybrali, żebyście nie wzięli za dużo na siebie, żebyście też trochę zdjęli, jeśli macie bardzo dużo możliwości, to żebyście też trochę zdjęli różowe okulary i przyjrzeli się, co się najbardziej będzie opłacało, co najbardziej Wam przyniesie korzyść. Dlatego, że te różowe okulary, ten fakt, że Wy możecie mieć tyle możliwości, może Wam przysłonić te naprawdę dobre Te naprawdę dobre okazje. Pamiętajcie oczywiście, że tutaj to jest czytanie ogólne, więc to nie do wszystkich będzie tutaj rezonować. Weźcie to, co Wam pasuje, kochani. I byczki, tutaj może być tak, że będzie osoba, mężczyzna, być może ojciec, być może dziadek, być może mąż, a w pracy, jeśli jest taka osoba, to będzie to jakiś Wasz szef, ale to będzie taki, jak to się zawsze śmieje, szef wszystkich szefów, to nie jest ten taki kierownik, menadżer, tylko jeszcze wyżej. I on tutaj może Wam też dobrze doradzić. Jeśli jest taka osoba, to korzystajcie z wiedzy i korzystajcie z doświadczenia takiej osoby. I kochane byczki, dla Was jest porada od czarownic miłość. Dajcie miłość w tym tygodniu i wszystko się powinno pięknie Wam ułożyć. Tak jak powiedziałam, kochane byczki, ten tydzień może być bardzo... Te okazje, które Wam przyjdą, mogą zaprocentować w przyszłym roku, w przyszłości po prostu, więc dobrze by było je wykorzystać. Oczywiście słuchajcie swojej intuicji tutaj, żeby nie było tak, że tak jak wychodzi, za dużo będzie, ale jeśli będziecie słuchać intuicji i serca, to wszystko powinno być w jak najlepszym porządku. I kochani, następna jest Panna. Zobaczymy tutaj, co Panna będzie miała dla siebie w przyszłym tygodniu, czyli od 22 do 28 sierpnia. Już patrzymy, Panna, co tutaj u Panny ciekawego. No, Panna, podróże. Wiecie, to panienki może być ciężki tydzień, ale już wyjaśniam. I znowu u Was też dawajcie dużo miłości. Kochane panny, wiecie co? Przede wszystkim wasza taka ogólna energia to jest z jakiegoś powodu możecie czuć, że w tym tygodniu ktoś daje, a druga osoba nie daje w zamian. Możecie czuć tak, że tutaj, zwłaszcza finansowo, jeśli słuchajcie, było tak, że na przykład czekacie na kredyt, czy czekacie na jakąś pożyczkę, czy czekacie na jakąś pomoc finansową po prostu, w tym tygodniu jeszcze może nie przyjść. Mówię jeszcze może nie przyjść, bo tutaj to jest jeszcze tak, to jest jeszcze nie do końca tutaj pokazane w kartach, ale jeśli czekacie na coś, to będziecie po prostu myśleli jak, kiedy, dlaczego, czemu jeszcze nie przyszło. I słuchajcie, Wy możecie być też, kochane panny, zmuszone w jakiś sposób do tego, żeby odejść, żeby się wyprowadzić, być może do jakiejś podróży. I to, słuchajcie, w jakiś sposób sprawi, że Wy się zamkniecie w sobie. Nie wiem, czy dlatego, że kochani będziecie, na przykład nie będzie finansów na to, a będziecie zmuszeni, żeby pojechać, czy nie będzie ochoty po prostu, czy nie będzie osoby. Ale słuchajcie, kochane panny, tak naprawdę jeśli te ograniczenia, czy finansowe, czy czasowe, są tylko i wyłącznie w Waszej głowie. Ja mam tu wrażenie, bo panny, słuchajcie, Wy tutaj niedługo będziecie miały swoje urodziny, więc te panny, które być może w przyszłym tygodniu zaczynają urodziny obchodzić, może tutaj jakieś wyjazdy rodzinne, bo rodzina się też Wam bardzo pokazuje. I może po prostu tutaj dlatego o te finanse się martwicie, bo trzeba wyprawić urodziny, tak? Czy trzeba, chcecie na przykład, a finanse na to nie pozwalają. I słuchajcie, jeśli jesteście, kochane panny, w sytuacji, gdzie rzeczywiście odchodzicie od czegoś, wyprowadzacie się, przeprowadzacie się i to po prostu sprawia, że Wy zamykacie się w sobie, nie wiecie, co macie robić, to kochane panny, przeczekajcie ten tydzień spokojnie. Jeśli nie musicie tego robić, to nie róbcie, bo jeszcze bardziej się po prostu w sobie zamkniecie. Tutaj, kochani, podróże na pewno, być może ta podróż tak naprawdę sprawi, że Wy postanowicie odejść od czegoś. Postanowicie, wiecie co, ja mam wrażenie, że to nie będzie odejście fizyczne od osoby, tylko emocjonalnie od czegoś odejdziecie, przestaniecie się bać. Ta podróż sprawi, że niektóre panny po prostu przestaną się bać o finanse, przestaną się bać o coś. Zostawicie te ograniczenia za sobą. Tutaj jest wiele możliwości, wiele, wiele tutaj interpretacji, także każda panna niech weźmie to, co dla niej pasuje, bo to są czytania ogólne i tak naprawdę ciężko czasem trafić. Kochani, Wy również miłość, miłość najważniejsza, więc dawajcie dużo miłości w tym tygodniu. Kochane panny, to dla Was przekaz i patrzymy, co u strzelca. Nie strzelca, koziorożca, koziorożcy. Nie wiem, czy ten strzelec mi przyszedł do głowy. Koziorożce. Koziorożce od 22 do 28 sierpnia. Koziorożce patrzymy, co tam u Was. Koziorożce od 22 do 28 sierpnia. No, koziorożce odpoczywamy. Słuchajcie, w ogóle ten tydzień widzę bardzo dużo znaków będzie od czegoś odchodzić. Bardzo dużo ludzi Od czegoś odchodzi. No, koziorożce, słuchajcie, moi drodzy. Wy jesteście o krok od zwycięstwa. Cokolwiek nie planowaliście, koziorożce, to jest o krok od zwycięstwa, ale jedyne co pamiętajcie, nie spoczywajcie na laurach jeszcze. Bo w momencie, w którym się, wiecie, to nie chodzi o to, żeby się stresować, żeby zostawić tę sytuację kompletnie, ale chodzi o to, żebyście jeszcze nie świętowali tego sukcesu na początku tygodnia. Już pod koniec tygodnia być może będziecie świętować. Dlatego, że nie chcę, żeby było tak, kochane koziorożce, że Was sytuacja zaskoczy. Bo może być tak, że po prostu sytuacja zaskoczy Was całkowicie i po prostu trzeba będzie działać. A jak będziecie czujni, to wszystko będzie w porządku. Kochani, przede wszystkim ja tutaj widzę, moi drodzy, że Wy potrzebujecie odpoczynku, koziorożce, w tym tygodniu. Tutaj bez wątpienia. Odpoczynek. Jeśli Wy się boicie, że na przykład stracicie coś przez ten odpoczynek, że tutaj coś nie pójdzie, bo będziecie na przykład nie będziecie w pracy, czy nie będziecie w domu, to słuchajcie, nie bójcie się, dlatego że Wy potrzebujecie tego odpoczynku. Ten odpoczynek da Wam również tutaj siłę do tego, żebyście emocjonalnie coś zostawili, kochane koziorożce, żebyście te emocje zostawili za sobą i zobaczcie, poprzez ten odpoczynek możecie też się uziemić, możecie też tak naprawdę skorzystać z tej energii ziemi, tym bardziej, że Wy jesteście ziemskim znakiem, więc nie powinno to być trudne aż tak. Oczywiście to nigdy nie jest trudne, ale tutaj będziecie w takiej fajnej energii ziemskiej. Słuchajcie, jeśli jest tak, że Wy się czymś martwicie, to nie bójcie się poprosić też o pomoc, kochane koziorożce, dlatego że ta pomoc przyjdzie, jest obok Was ktoś, kto pomoże i słuchajcie, przede wszystkim będziecie świętować pod koniec tygodnia tę pomoc. Jeszcze jedna sprawa, kochani koziorożce, które, i to też nie do wszystkich, ale tak mi przyszło, więc powiem. Jeśli wybieracie się, kochani, na jakąś imprezę, to ostrożnie z alkoholem, żebyście czegoś nie stracili i nie musieli pojechać na dłuższy wypoczynek. To też tutaj tak przychodzi. Ostrożnie z tym, żeby bezpiecznie było. Ale tak jak powiedziałam, jeśli jest jakaś sytuacja, w której się martwicie, to na początku powolutku, nie tyle martwicie, co czekacie na rozwiązanie. To tak jak powiedziałam, na początku tygodnia jeszcze powoli, jeszcze zwracajcie uwagę na znaki, nie stresujcie się, koziorożce, i uziemienie, a pod koniec tygodnia już powinniście świętować. A tutaj nie stresujcie się, nie wypatrujcie znaków i to jest pokazane po to, moi drodzy, żebyście najzwyczajniej w świecie nie nie zostali zaskoczeni, o tak, żebyście nie zostali zaskoczeni, jeśli coś wypadnie, dosłownie lub w przenośni, żebyście po prostu byli czujni i byli w stanie zareagować. Więc dlatego będziecie świętować pod koniec tygodnia, co jest cudowne. Więc kochani, wszystkiego dobrego na nowy tydzień i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmiku.